Wiktor obudził się z dziwnym uczuciem, jakby ktoś patrzył na niego w ciemności. Usiadł gwałtownie na łóżku i nasłuchiwał. Dom był cichy, tylko za oknem wiatr delikatnie szeleścił zaspami śniegu. Sięgnął do szafki nocnej, sięgnął po telefon i spojrzał na ekran. 3:00 nad ranem. W tym momencie z zewnątrz dobiegł stłumiony dźwięk. Nie szczekanie, nie wycie, raczej ciężkie, ciężkie westchnienie. Wiktor natychmiast rozpoznał ten dźwięk. Baron! Naciągnął kurtkę, wyszedł na werandę i zatrzymał się, mrużąc oczy w ciemności. Jego pies leżał w śniegu przed budką, nie wchodząc do środka. Ogromny owczarek niemiecki, zdolny zwalić człowieka z nóg, wydawał się teraz w jakiś sposób zdezorientowany. Oddychał ciężko, para unosiła się z jego pyska gęstymi kłębami, a jego ciemne oczy lśniły w świetle księżyca. Wiktor gwizdnął, ale baron nawet nie drgnął, tylko przyczaił się jeszcze bardziej. Zimno dawało mu się we znaki. Wiktor zadrżał, włożył ręce do kieszeni i powoli zbliżył się do psa. Z bliska stało się jasne, że nie leżał po prostu w śniegu. Pilnował wejścia do boksu. Położył się tak, że zasłaniał je sobą, a gdy Wiktor podszedł, podniósł się lekko i warknął. To było dziwne. Baron nigdy na niego nie warczał, nawet podczas zabawy. Wiktor zrobił kolejny krok, ale pies natychmiast stanął dęba, napiął się, podniósł sierść i zagrodził mu drogę. Zatrzymał się i zmarszczył brwi. Co to do cholery było? Kabina była nowa, przestronna, z izolowanymi ścianami. Wiktor zbudował ją specjalnie zeszłego lata, wiedząc, że zimą w ich regionie panują silne mrozy. Baron polubił ją od pierwszego dnia, od razu uznał za swoje schronienie, a teraz nagle jej unikał. Pochylił się, by zajrzeć do środka, ale baron rzucił się do przodu i pchnął go klatką piersiową. Wiktor prawie stracił równowagę. Pies stał przed nim, z głową przechyloną na bok i spłaszczonymi uszami. W jego oczach malował się niepokój. Wydawało się, że błaga go, by tam nie wchodził. Wiktor spojrzał na kabinę. Ciemne wejście było ziejącą dziurą, a w środku nic nie było widać. Może ktoś tam zamieszkał. Szczury, wiewiórki, jeże. Ale dlaczego pies miałby się tak bać? Był przyzwyczajony do dzikich zwierząt, gonił je bez paniki. Wyciągnął z kieszeni telefon, włączył latarkę i spróbował zerknąć jeszcze raz, ale baron mu nie pozwolił. Teraz warczenie było głośniejsze, ostrzejsze, z metaliczną nutą groźby.
Wiktor zamarł. Coś tu było nie tak. Minęło kilka minut. Zimno stawało się coraz bardziej nieznośne. Baron nie spuszczał z niego wzroku, wciąż stojąc na straży. Wiktor podrapał się w tył głowy. To najwyraźniej nie był przypadek. Pies nie tylko unikał budki, nie pozwalał mu się do niej zbliżyć. Wziął głęboki wdech mroźnego powietrza i cofnął się o krok. Wiatr szeleścił w gałęziach jodeł, a furtka głośno trzasnęła. Wiktor ponownie spojrzał na psa. Baron nie wyglądał na rozgniewanego, ale raczej na zmartwionego. Chciał wierzyć, że to tylko przypadek, głupi strach, ale coś w środku mówiło mu, że w skrzyni jest coś, czego jeszcze nie rozumie. Był zziębnięty i zmęczony, ale ciekawość nie dawała mu spokoju. Dlaczego baron, najbardziej lojalny pies, nagle stanął między nim a pudełkiem, chroniąc je? Dlaczego wybrał lód i zimno, a nie przytulne schronienie? Wiktor wpatrywał się w ciemne wejście, nasłuchując, ale w środku było cicho. W końcu poddał się, odwrócił i wszedł do środka, zostawiając barona stojącego na śniegu. Jutro to rozgryzie. Jutro dowie się, kogo lub co tak desperacko chronił jego pies. Następnego ranka Wiktor wyszedł na zewnątrz, gdy tylko słońce wzeszło nad lasem. Mróz przybrał na sile, a śnieg skrzypiał pod jego butami. Baron wciąż leżał przed skrzynią, a jego futro pokrywał szron. Wyglądało na to, że od nocy w ogóle się nie poruszył. Wiktor gwizdnął, ale pies nie podniósł się, tylko odwrócił głowę i spojrzał na swojego pana wojowniczo. Wiktor podszedł bliżej i przykucnął obok niego. Baron powoli wstał, otrząsnął się, ale nie odszedł od budki. Wiktor spróbował ponownie podejść do wejścia, ale pies natychmiast się napiął, przycisnął uszy, warknął nisko i głucho. To nie był strach czy agresja, ale ostrzeżenie. Wiktor cofnął się, zmarszczył brwi. Jeśli wczoraj zachowanie psa wydawało mu się dziwne, teraz był pewien, że coś jest nie tak. Obszedł pudełko dookoła. W środku było ciemno i nie dochodził stamtąd żaden dźwięk. Przykucnął i powoli wyciągnął rękę do wejścia, ale baron natychmiast ruszył do przodu, zablokował budkę sobą i spojrzał mu prosto w oczy. Wiktor wyprostował się.
Wiedział, że pies go nie ugryzie, ale nie chciał wchodzić mu w drogę. Następnie postanowił zbadać otaczający go śnieg. W kilku miejscach był zmięty, jakby ktoś po nim chodził, ale nie było na nim nic poza odciskami stóp barona. Żadnych łap dzikich zwierząt, żadnych odcisków butów. Jeśli więc ktoś był w budce, to albo przyszedł w nocy, kiedy padał śnieg i zatarł ślady, albo nigdzie nie poszedł. Wiktor cofnął się o kilka kroków, złożył ręce na piersi i pomyślał, czy to naprawdę mogą być szczury? Ale wtedy baron po prostu by je stamtąd zabrał. A może coś większego? Lis. Szop pracz. Może nawet niedźwiadek. Ale jeśli tak, to dlaczego nie słyszał żadnego dźwięku? Spojrzał na barona. Stał z szeroko rozstawionymi łapami, intensywnie obserwując każdy jego ruch. Jedno było pewne, pies nigdy nie pozwoliłby swojemu panu podejść bliżej. Wiktor przypomniał sobie, jak pies bronił starej stodoły, gdy wprowadził się do niej kot z kociętami. Baron też go wtedy nie wpuścił, dopóki same nie odeszły. Może teraz też kogoś pilnował. Ta myśl nie dawała mu spokoju. Wiktor postanowił zastosować pewien fortel. Wziął ze spiżarni stary kij, oparł go o kabinę i próbował delikatnie wepchnąć do środka. Baron natychmiast podbiegł, chwycił go zębami i wyrwał na zewnątrz. Drewno pękło z trzaskiem pod jego szczękami. Wiktor był zaskoczony. Pies nigdy wcześniej tak się nie zachowywał. Teraz stało się to kwestią zasad. Nie mógł zostawić tej sytuacji bez wyjaśnienia. Musiał dowiedzieć się, co czai się w środku. Cofnął się w stronę domu, zastanawiając się, jak oszukać barona. Jedzenie! Ale daleko by nie uciekł. Może zamknąć go w domu. Ale jak go zwabić, jeśli pies jest czujny? Poszedł do kuchni, otworzył lodówkę. Jego oczom ukazał się kawałek świeżej wołowiny. Wiktor uśmiechnął się. To była jedyna rzecz, której baron nie byłby w stanie się oprzeć. Szybko pokroił mięso, wsypał je do miski i wyszedł. Baron był ostrożny. Wiktor postawił miskę na ziemi, po czym podniósł ją, cofnął się wyzywająco, wołając psa, by poszedł za nim. Baron spojrzał na budkę, potem na miskę, a potem z powrotem na budkę. Wyraźnie się wahał. Wiktor cofnął się jeszcze bardziej. Po sekundzie baron podjął decyzję.
Powoli podszedł, przyłożył nos do mięsa i głośno wdychał jego zapach. Wiktor cofał się, aż dotarł do werandy. Pies nie spuszczał wzroku z miski, ale wciąż spoglądał w stronę budki. Kiedy Wiktor znalazł się przy drzwiach, otworzył je szeroko, włożył miskę do środka i odsunął się na bok. Baron spojrzał na niego, a potem na jedzenie. W następnej chwili wszedł do domu. Wiktor natychmiast zatrzasnął drzwi. Baron warknął i wbiegł z powrotem, ale drzwi były już zamknięte. Wiktor nie czekał, odwrócił się i szybkim krokiem ruszył w stronę budki. Miał tylko kilka minut, zanim pies zorientował się, że został oszukany. Wiktor zatrzymał się przed kabiną, serce waliło mu w piersi. Baron gorączkowo szorował do drzwi domu, ale nie miał wyjścia. Wiktor wiedział, że nie ma zbyt wiele czasu. Uklęknął przed wejściem, nasłuchując. Wewnątrz panowała cisza, ale uczucie czyjejś obecności wciąż się utrzymywało. Ciemność wydawała się gęsta, jakby skrywała coś ważnego. Podniósł pochodnię, świecąc jej promieniem w głębiny. Jego oczy stopniowo się przyzwyczajały, zaczęły pojawiać się zarysy przedmiotów. Na początku widział tylko suchą warstwę siana, kilka patyków, coś, co wyglądało jak strzępy futra. Potem w kącie, niemal wtapiając się w cień, dostrzegł coś zaokrąglonego. Wiktor zamarł. Jego palce mimowolnie zacisnęły się na latarz. Przyjrzał się dokładniej. Małe, futrzaste stworzenie było zwinięte w kłębek, ukrywając twarz. Nie ruszało się, ale subtelne ruchy jego boków zdradzały, że oddycha. Wiktor powoli wyciągnął rękę, ale zanim zdążył jej dotknąć, stworzenie drgnęło, podniosło głowę i spojrzało na niego. Jego oczy błyszczały w świetle latarni. Wiktor gwałtownie cofnął rękę. Spodziewał się zobaczyć szczura, szopa lub nawet lisa, ale przed nim stał bardzo mały pies. Szczeniak. Malutki, z wystającymi uszami i ciemnymi oczami pełnymi strachu. Był tak mały, że z łatwością zmieściłby się w jego dłoni. Wiktor zamrugał, próbując zrozumieć to, co zobaczył. Szczeniak był przyciśnięty do ściany, drżał, nie odrywając od niego wzroku. Wiktor czuł, jak jego myśli przeskakują od jednej do drugiej, ale cała sytuacja wciąż wydawała się niedorzeczna. Skąd on się tu wziął? Jak się tu znalazł? Baron nadal walił pazurami w drzwi domu, a jego warczenie stawało się groźne.
Wiktor zdał sobie sprawę, że pies gorączkowo wybiega na zewnątrz. Nie tylko pilnował pudełka, chronił szczeniaka. Ale dlaczego? Wiktor ponownie spojrzał na malucha. Skulił się jeszcze bardziej, chowając pysk w przednich łapach. Jego sierść była splątana, a żebra lekko odznaczały się pod skórą. Najwyraźniej nie jadł od wielu dni. Coś wewnątrz Wiktora zadrżało. To wszystko miało teraz sens. Baron znalazł go i, wbrew swojej naturze, nie wyrzucił go, nie ugryzł, ale udzielił mu schronienia. Dał mu nawet własne miejsce. Wiktor przypomniał sobie, jak w nocy pies leżał przed skrzynią, jakby strzegł jej swoim ciałem. Westchnął, przejechał dłonią po twarzy. Szczeniak piszczał słabo, jakby błagał, by go nie dotykać. Wiktor ostrożnie odsunął latarkę, by nie oślepić malucha. Teraz musiał zdecydować, co dalej. Jeśli po prostu go zabierze, baron uzna to za wtargnięcie. Wiktor znał swojego psa, był mądry, ale uparty. Jeśli czuł, że musi coś zrobić, zmiana jego zdania była prawie niemożliwa. Z drugiej strony, nie mógł zostawić szczeniaka w pudle na mrozie. Gdyby baron przestał ogrzewać go swoim ciałem, nie przeżyłby. Ponownie spojrzał na drzwi domu, nasłuchując. Baron nadal warczał, ale już nie tak zaciekle. Wiktor wiedział, że jego przyjaciel jest mądry. Musiał tylko znaleźć odpowiedni sposób, by pokazać mu, że nikt nie odbierze mu szczeniaka. Wiktor wziął głęboki oddech, wyciągnął rękę i delikatnie dotknął malucha. Szczeniak skrzywił się, ale nie uciekł. Jego ciało było ciepłe, ale słabe. Wiktor pogłaskał go po grzbiecie, czując, jak dreszcze nieco ustępują. Baron w domu przestał szorować drzwi. Wiktor wiedział, że pies wszystko rozumie. Teraz musiał tylko wyjaśnić, że obaj chcą tego samego. Wiktor delikatnie podniósł szczeniaka. Małe ciałko drżało, ale było ciepłe. Szczeniak był słaby, lekki, ledwo wyczuwalny w jego rękach, jak kłębek puchu. Nie stawiał oporu, ale też nie próbował się ukryć. Wiktor trzymał go mocno, czując, jak dziecko zamarza, słuchając jego oddechu. W domu rozległo się kolejne drapanie. Baron najwyraźniej usłyszał, że Wiktor znalazł szczeniaka i teraz jego warczenie było niskie, przedłużone.
Nie szczekał, nie był zły, ale domagał się, dając jasno do zrozumienia, że szczeniak należy do niego. Wiktor znał ten ton, słyszał go, gdy pies ukrywał swoje najcenniejsze znaleziska, starą piłkę, kość, którą zakopał jesienią. Ale teraz chodziło o coś więcej. Wiktor spojrzał na malca, obmacał jego chude łapki. Były suche, zimne, pazury lekko wyszczerzone, jakby próbował grzebać w ziemi. Może szukał jedzenia, a może próbował się ukryć. Ktoś go zostawił. Może celowo, wiedząc, że w pobliżu jest dom, albo po prostu wyrzucił do lasu, gdzie nie przeżyłby. Szczeniak zadrżał, a Wiktor przycisnął go bliżej swojej klatki piersiowej. Malutkie serduszko biło często, szybko, jak u złapanego ptaka. Baron wciąż szorował drzwi. Jego ciężki oddech odbijał się echem po drugiej stronie. Nie wycofał się, nie uspokoił. Wiktor zdał sobie sprawę, że wypuszczenie go teraz nie było dobrym pomysłem. Szczeniak był brudny, miał splątaną sierść i błoto na bokach. Wyglądał, jakby był w lesie od kilku dni, być może brodził w zaspach, aż natknął się na budkę barona. Albo, co bardziej prawdopodobne, baron sam go znalazł i zaciągnął tutaj. Wiktor zmrużył oczy, próbując ustalić, jak długo pies mógł go ukrywać. Sądząc po tym, że sam spał w śniegu, najwyraźniej więcej niż jedną noc. To wyjaśniało jego dziwne zachowanie, jego ostrożność, jego strach przed utratą tej, którą próbował chronić. Szczeniak pisnął, jakby wyczuwając, że zaraz zostanie zabrany. Wiktor spojrzał na niego, a potem na kabinę, gdzie wciąż było ciepło. Baron nie tylko pilnował tego miejsca. Ogrzewał je swoim ciałem, dzieląc się ciepłem. Gdyby Wiktor nie zauważył tej dziwności, dziecko po prostu umarłoby z zimna, a pies zostałby u jego boku do końca, nawet za cenę własnego życia. Wziął głęboki oddech i ruszył w stronę domu. Szczeniaka trzeba było nakarmić, ogrzać, umyć. Wiedział jednak, że baron nie przyjmie go za nic. Wiktor otworzył drzwi i natychmiast się cofnął. Baron rzucił się do przodu, ale zamarł, gdy zobaczył, że jego pan nie odsuwa się, nie chowa szczeniaka. Pies zatrzymał się w drzwiach, spięty, ostrożny, ale nie zły. Wiktor powoli opuścił dziecko na podłogę, dając baronowi szansę na podejście.
Pies zrobił krok, wyciągnął szyję, obwąchał szczeniaka, a następnie polizał go ostro po czubku głowy. Wiktor odetchnął. Baron warknął ponownie, ale teraz ciszej, bardziej dla porządku. Usiadł obok niego, nie spuszczając wzroku z malucha. Teraz nie próbował go ukrywać. Teraz chciał się upewnić, że Wiktor postąpił właściwie. Wiktor wszedł do domu, zamykając drzwi, ale baron nie cofnął się. Pies śledził każdy ruch swojego pana. Jego spojrzenie było uważne, przenikliwe, jakby starał się upewnić, że szczeniak jest bezpieczny. Wiktor zdał sobie sprawę, że jakikolwiek błąd może spowodować, że baron ponownie przyjmie rolę opiekuna, a zaufanie, które teraz zdobywał, wyparuje. Szczeniak siedział na podłodze, skulony w kłębek, mrugając zdezorientowany. Ciepłe powietrze w kuchni, zapach jedzenia i brak śniegu zdawały się go dezorientować. Był przyzwyczajony do ukrywania się, do strachu. Wiktor przykucnął obok niego i wyciągnął rękę. Szczeniak wzdrygnął się, ale nie uciekł. Baron zawisł nad nim, ze spuszczoną głową, nie ruszając się, ale obserwując każdą ich interakcję. Wiktor wstał i podszedł do lodówki. Wyjął mleko, wlał je do małej miseczki, po czym zastanowił się chwilę i dodał kromkę namoczonego chleba. Nie był pewien, czy szczeniak będzie miał siłę żuć stały pokarm. Postawił miskę na podłodze. Szczeniak się nie poruszył. Baron warknął, ledwo słyszalnie, jakby nakłaniając młode do jedzenia. Szczeniak najpierw zamarł, ale potem powoli podczołgał się bliżej, przyłożył nos do płynu i posmakował go. Mleko podziałało na niego jak kliknięcie. Zaczął łapczywie chłeptać, ssać chleb, lizać, a potem, jakby obawiając się, że miska zostanie mu odebrana, zaczął jeść szybciej. Baron patrzył. Wiktor również. Wszystko działo się w zupełnej ciszy. Słychać było tylko głośne przełykanie dziecka. Kiedy miska była pusta, szczeniak zrobił kilka kroków w tył, usiadł i spojrzał na barona. Przysunął się, polizał go po pysku. Wiktor zrozumiał, to nie był tylko szczeniak, którego znalazł pies. To był ktoś, za kogo baron czuł się odpowiedzialny. Wiktor usiadł na krześle, pocierając skronie. Pytania wirowały mu w głowie. Skąd się tu wziął? Jak znalazł się w budce? Czy ktoś go wyrzucił, czy brodził w zimnie, aż natknął się na barona? Było zbyt wiele pytań, żadnych odpowiedzi. Baron położył się obok szczeniaka, wyciągając łapy i przykrywając malca swoim wielkim cielskiem.
Wiktor spojrzał na niego i zdał sobie sprawę, że są teraz nierozłączni. Jeśli spróbuje oddać szczeniaka komukolwiek innemu, baron będzie go szukał. Gdyby go zatrzymał, musiałby zaakceptować fakt, że w domu są teraz dwa zwierzaki. Odetchnął, przeciągając dłonią po twarzy. Wszystko wydarzyło się zbyt szybko, ale nie miał wyboru. Wiktor wiedział, że podjął już decyzję. Szczeniak zostaje. Baron wiedział o tym od samego początku. Wiktor obudził się, gdy coś ciepłego i puszystego otarło się o jego dłoń. Otworzył oczy i zobaczył szczeniaka. Był mały, wciąż wychudzony, ale już nie tak przestraszony. Stał obok łóżka, spoglądając z dołu, a jego malutki ogon lekko merdał. Baron leżał na podłodze, drzemiąc, ale nawet we śnie obserwował dziecko. Wiktor wstał, przecierając twarz. Za oknem zaczynał się nowy dzień, mroźny, cichy. Spojrzał na barona, który natychmiast otworzył oczy. Był w nich spokój. Nie niepokój, nie zmartwienie, ale pewność, że wszystko jest teraz w porządku. Wiktor westchnął i wstał. W kuchni nalał wody, pokroił mięso, podgrzał je i postawił dwie miski, jedną dla barona i jedną dla szczeniaka. Baron usiadł obok niego, nie dotykając jedzenia, dopóki mały nie zrobił pierwszego kroku. Zawahał się ponownie, rozglądając się, ale głód wziął górę. Wiktor oparł się o stół, obserwując. Baron opiekował się szczeniakiem, chronił go, karmił, bronił. To było dziwne. Nigdy wcześniej nie widział u psa tak głębokiego przywiązania do kogokolwiek poza nim samym. Wiktor czuł się zbędny w tej scenie. Dwie bestie, dwa stworzenia połączone czymś silnym, bez słów, bez wyjaśnień. Po jedzeniu szczeniak przewrócił się na bok, ziewnął i zamknął oczy. Baron natychmiast położył się obok niego, opierając nos o jego bok. Wiktor wiedział, że teraz już zawsze tak będzie. Dzień minął spokojnie. Wiktor znalazł starą pościel i zrobił sobie miękkie miejsce w rogu kuchni. Baron obserwował cały proces, nie wtrącał się, ale nie opuszczał ani na krok. Pod wieczór Wiktor ubrał się i wyszedł na podwórze. Budka, którą zbudował dla barona, stała pusta. Śnieg przykrył jej ganek. Stanął obok niej, przypomniał sobie, jak pies nie wpuścił go do środka, jak położył się przed wejściem, chroniąc dziecko. Teraz to miejsce nie miało już znaczenia. Baron nie poszedł za nim. Wiedział, że dom jest teraz ważniejszy.
Kiedy Wiktor wrócił, w kuchni było ciepło. Baron trzemał, szczeniak spał wtulony w jego bok. Wiktor spojrzał na nich i zdał sobie sprawę, że nic więcej nie da się z tym zrobić. Szczeniak został. Usiadł na krześle, wyciągnął nogi. Baron otworzył jedno oko, spojrzał na niego, po czym zamknął je ponownie. Wiktor uśmiechnął się. Chciał powiedzieć coś w stylu wygrałeś, ale nie było sensu. To było już wystarczająco jasne. Szczeniak poruszył się przez sen, jego łapy drżały, jakby widział coś w swoich malutkich snach. Baron przykrył go łapą, nie budząc się. Wiktor przejechał dłonią po jego twarzy. Zaczynał się nowy dzień, ale coś w środku mówiło mu, że ten dzień zmieni jego życie. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba Wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.